Od spokojnego stworzenia do zabójczego drapieżnika. Tak właśnie wygląda prawdziwa natura koni. Zabijają każdego, kto stanie im na drodze. Często nie z potrzeby obrony, lecz dla samej rozrywki. Jeśli po tym filmie wciąż je lubisz, to wkrótce je znienawidzisz. Wilk był przekonany, że łatwo poradzi sobie z klaczą. Ruszył do ataku, sądząc, że to będzie szybkie polowanie, ale bardzo się pomylił. Zamiast ofiary spotkał prawdziwego potwora w końskiej skórze. Koń nie tylko się nie przestraszył, ale od razu rzucił się na napastnika. Złapał wilka zębami i zaczął nim brutalnie szarpać. Podnosił go w powietrze, miażdżył pyskiem i nie dawał mu najmniejszej szansy na ucieczkę. Dla wilka to była czysta tortura. Nie mógł się wyrwać, nie mógł walczyć, mógł tylko cierpieć. Wilk próbował uciec, ale koń nie zamierzał go wypuścić. Dziś to nie drapieżnik wygrał. Dziś wilk poniósł śmierć z rąk bezlitosnego i zdeterminowanego konia. Ten samotny wilk znalazł zagubione dziecko. Bez matki, bez ochrony. Wydawało się, że nic już nie uratuje małego z opresji. Wilk chwyta ofiarę, gotów zadać śmiertelny cios. Ale wtedy pojawia się niespodziewany ratunek. Z oddali nadchodzi grupa koni. Majestatyczna, zdeterminowana. Jeden z nich podchodzi bliżej, nie bojąc się drapieżnika ani na chwilę. Wilk wyczuwa zagrożenie. Strach maluje się na jego pysku. Nagle rezygnuje z ataku i ucieka w popłochu. Gdyby nie interwencja koni, los tego malucha byłby przesądzony. To dzięki ich odwadze życie dziecka zostało ocalone. Ten niedźwiedź wkroczył na terytorium dwóch koni, pewny siebie. Ale wszystko zmieniło się, gdy jeden z koni ruszył w jego stronę. W jednej chwili w oczach drapieżnika pojawił się strach. Zatrzymał się, zaczął się wahać, jakby myślał, czy naprawdę dam radę ich pokonać. Być może miał siłę, by je zaatakować. W końcu to niedźwiedź, potężny, dziki, ale coś go powstrzymało. Może to pierwszy raz, gdy spotkał te dziwne, wielkie stworzenia. Może ich rozmiar i pewność siebie sprawiły, że zwątpił w swoje szanse. Tak czy inaczej, nie zaatakował. Ostatecznie wybrał rozsądek i bezpieczny odwrót. Czasem nawet król lasu musi uznać, że lepiej unikać walki. Spokojne życie dwóch żółwi przerwało coś, czego się nie spodziewali. Konia, który nie lubi nieproszonych gości. Koń podszedł do żółwi, dokładnie je obejrzał, a potem w jego głowie pojawił się pomysł – atak. W odpowiednim momencie koń ugryzł jednego z żółwi prosto w głowę i uniósł go w powietrze, jakby to była tylko niepotrzebna rzecz. Co myślisz o takim zachowaniu konia? Czy nadal uważasz go za spokojnego i łagodnego? A może to drapieżnik w przebraniu? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Czekamy na twoje zdanie.
W tej scenie widzimy coś naprawdę smutnego. Koń i potężny byk zostali wpuszczeni do areny przypominającej miejsce walk byków. Tylko po to, by ludzie mogli oglądać ich starcie. Dwa zwierzęta pełne gniewu i stresu stają naprzeciwko siebie. Byk atakuje pierwszy i trafia. Koń przerażony rzuca się do ucieczki, ale nie poddaje się. Po chwili wraca, zbiera siły i sytuacja się odwraca. Teraz to byk ucieka w panice, a koń, rozwścieczony, próbuje odzyskać kontrolę nad sytuacją. To koń ostatecznie zwycięża w tej niechcianej walce. Byk, który zaczął jako agresor, kończy jako ofiara, szukając drogi ucieczki z tej okrutnej areny stworzonej przez ludzi. Ten piesek stanął tuż za koniem i zaczął go denerwować. Nie szczekał, nie gryzł, po prostu stał za blisko, jakby specjalnie prowokował. Ale w świecie zwierząt to poważny błąd. I jak się możecie domyślić, koń nie miał zamiaru tego tolerować. Nagle potężna tylna noga wędruje w górę i BUM! Jedno kopnięcie wystarczyło, by pies poleciał w powietrze jak szmaciana lalka. To była naprawdę mocna lekcja. Z końmi nie ma żartów, lepiej trzymać się z tyłu, ale z bezpiecznej odległości. Pies został położony na ziemi i koń na niego nadepnął. Gdyby wiedział, co go czeka, pewnie nigdy nie wszedłby na to terytorium. Ale koń był bardzo zły i bardzo zirytowany przez tego psa, więc postanowił go ukarać. To była naprawdę surowa lekcja. Koń pokazał swoją siłę i dominację. Mam nadzieję, że piesek nie doznał poważnych obrażeń, bo był naprawdę nieszczęśliwy. Zawsze wyobrażam sobie konie jako silne i majestatyczne stworzenia. I właśnie to widzimy tutaj. Moc, którą trudno zignorować. Jakim cudem ten pitbull wpakował się pod kopyta konia? Piesek zupełnie nie rozumiał, że stawia się na wielkim ryzyku, przechodząc właśnie tam, gdzie koń będzie szedł. Koń nie chciał go skrzywdzić, ale pies był tak irytujący i zdeterminowany, że chciał pokazać swoją dominację, mimo że był na przegranej pozycji. Ludzie nagrywający tę scenę próbowali coś zrobić, by zatrzymać tę niebezpieczną sytuację, ale bali się, że mogą zostać zranieni. To prawdziwy dylemat. Czy mieli odwagę, by interweniować? A ty, co byś zrobił na ich miejscu? Czy miałbyś odwagę wstać i powstrzymać ten pojedynek? Koń spokojnie siedział, a pod nim chronił małe dziecko. Niedojrzałe, bezbronne dziecko było całkowicie bezpieczne, dopóki nagle zza pleców nie zaatakował lampart. Jeden mocny cios konia wystarczył, by odpędzić drapieżnika z powrotem tam, skąd przyszedł. Lamparty są znakomitymi myśliwymi, ale gdy chodzi o ochronę młodego, sytuacja się odwraca. To drapieżnik staje się ofiarą. Dokładnie tak było w tym przypadku. Lampart przestraszony uciekł w popłochu.
Po tym widoku na pewno przestaniesz kochać konie, nawet jeśli do nich nie należysz. Na ziemi leżała chora, osłabiona owca, która czekała na pomoc. Nagle podszedł do niej koń. Zamiast się nią zająć, zaatakował ją brutalnie. Chwycił ją swoimi potężnymi szczękami i uniósł w powietrze, jakby owca mu coś zrobiła. Była bezbronna, chora i nie mogła się bronić. Czemu tyle agresji? Koń nie miał powodu do takiego zachowania. Jeśli zrobił tak słabej owcy, co by zrobił? Gdyby owca była zdrowa i silna? Na końcu owca zmarła. Smutny i brutalny koniec. Nie wiem, co tak bardzo rozzłościło konia, ale jedno jest pewne. Koń zdecydowanie nie lubi kur na swoim terenie. Jeden potężny cios jego kopytem wystarczył, by zakończyć życie tej kury na zawsze. Okrutne i bezlitosne. Prawdziwa lekcja dla wszystkich, którzy myślą, że mogą bezkarnie wchodzić na terytorium tego konia. Byk postanowił zaatakować konia od tyłu, ale nie zdawał sobie sprawy, że to będzie jego szybki koniec. Byk ruszył do ataku, ale koń natychmiast zareagował potężnym kopnięciem w twarz przeciwnika. To uderzenie było bezlitosne i precyzyjne. Byk padł niemal natychmiast. Teraz byk walczy o ostatnie oddechy. Zdecydowanie powinien był unikać konia. Po raz kolejny niedźwiedź pojawia się w pobliżu stada koni. Może sądził, że znów wystarczy kilka kroków, by je przestraszyć, ale bardzo się pomylił. Tym razem konie nie zamierzają się cofać. Cała grupa rzuca się biegiem w stronę drapieżnika. To nie przypadek, to zorganizowana obrona. Konie działają razem, z odwagą i determinacją. Ich liczba i jedność nie pozostawiają niedźwiedziowi żadnych szans. Ten potężny drapieżnik teraz sam staje się ofiarą. Zaskoczony i przestraszony niedźwiedź nie ma innego wyjścia. Musi uciekać. W obliczu odwagi i siły stada nie miał najmniejszej szansy. Czasem liczba i jedność są potężniejsze niż pazury. Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Pokazał on, jak dzikie i nieprzewidywalne potrafią być konie, które często kryją w sobie prawdziwego drapieżnika. Jeśli po tym materiale zmieniło się twoje spojrzenie na te zwierzęta, podziel się tym w komentarzu. Chętnie poznamy twoją opinię. Jeśli chcesz, byśmy mogli tworzyć więcej takich niesamowitych historii, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Twoje wsparcie naprawdę nam pomaga i daje motywację do działania. Do zobaczenia w kolejnym filmie pełnym emocji ze świata zwierząt.